Ważne marketingowe informacje, dostosowanie do indywidualnych zainteresowań użytkowników. <laughs> Zapraszam i również do odwiedzenia mojej strony. Facebook slash fanpage. Nie. By odwiedzili mamę. Przecież nie chcemy, żeby ktokolwiek poczuł się samotny. Ktoś jeszcze odwiedza twoją stronę? Ty odwiedziłeś. What? Ostatnia. Nie, nie ostatnia. Dobra, dobra, dobra. Mój adres to wszyscy małpa światowa korporacja Glut. Witaj w domu. Rejestruję, zapisuję. Gratulacje, wysłałam mail potwierdzający na twój adres e-mail. Musisz zaakceptować warunki umowy, zanim otrzymasz oferty specjalne. Fajnie tak, komputer w komputerze. Czy moje osobiste dane są u ciebie bezpieczne? Twoje osobiste dane są zapisywane w bezpiecznym stronie. Chyba, że trzy gwiazdki nawet. Cztery gwiazdki. Pięć gwiazdek. Sześć gwiazdek. No. Mogę usunąć swoje ciasteczka. Jeśli usunę ciasteczka, zapomnę. A, ciasteczka to chyba te pliki cookies. Z tego co wiem. To są takie pliki. To tak, jak gdybyśmy się nigdy nie spotkali. Jesteś pewien? O nie! Tak, usuń moje... Nie. Pilnuj. Dobry użytkownik. Co mogę zrobić? O, nie chcę mi się czytać tak na głos. Można ją... Wirusy i robaki. Miałem z glutami do czynienia, a ty jeszcze robaki chcesz? Gdzie trafiają pliki po usunięciu? W południowo-wschodnich rubieżach. Ale nie napiszę. Jej! Masz nową wiadomość. Ogólnodostępny termin. What? O. Wyzwolenie. Błąd. Pobicie.
Aha, czyli tutaj mam wersję beta. A z tego to zrobię kiedyś odcinek specjalny. Bo ile tych glutów! Tu widzicie, trzeba się do góry, do góry, do góry wspinać i jak najwięcej tego. Wiem. Wiem. O, wiadomość. A wybrana. Akceptuję. Je. Nie. Tylko nie to. To będzie ten level, o czym ja... A co na początku? Mhm. Będzie ten level. Nie. Czyli to ten. Tu. Tu. Oj, oj, oj. Widzicie? Właśnie coś zrobił i już jest od razu źle. Chwila, od nowa, bo ten się spaprał. A, bo ja mam chyba... Aha, nie. Aha. O to chodzi. O. A, tego to ja nie wiedziałem. Sianmoni. What? O, <laughs> nie powinno cię tutaj być. Gdzie trafi ten cały spam i trefne pliki, jeśli zostaną przywrócone? Współczuję temu, kto je dostanie. Wirtualny artysta malarz. Weź się zamknij. Weź się zamknij. O nie. Nie, chwila. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Jeju, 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 jeju.
Puf. Lowciam ten level. Oj. Albo nie. Nie, naprawdę. Seriously? Ja nie chcę tak być ten. <laughs> Ja nie chcę tak być ten. A przywrócić. To co znaczy? Że no, wiem, co znaczy, ale nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co w tym wspólnego jest. Właśnie, no. No. A czemu jak ja kieruję prosto, to mi albo w prawo, albo w lewo? No nie, no i dlatego nie lubię tego levelu. <laughs> Czemu no? Serio. No to takie trudne, żeby się zapalić i od razu na dół ten. No jeszcze. Wydupcyło cię gdzieś, kurde, za światy. Prawie, że. No nie, proszę państwa, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego przywrócenia. Co ja mówię? No! Czy to takie trudne? No po prostu sobie iść tak, o, po prostu sobie tylko się zapalić. Wiem, że nikt nie chce się palić, ale no musicie. Bo chcę. Bo chcę. O. No nie, naprawdę mnie wnerwiają. Okej. Ciulu jeden, ty. Tylko mi tu wybuchnij dobrze. No. Wreszcie. No nie. Okej. Okej. Okej, okej. A was też mogę... Oj, chyba nie. A, bo wy tu jesteście. Będę dalej jednak wy. A co? Ty tu, co ty tu pitu pitu robisz?
No. Nie. Nie mów. Że o. Pitu, pitu. Pitu, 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 pitu. Był taki serial animowany, Pitu, pitu. Tylko już chyba się skończył dawno. 2 lata temu? No. Jak ja mam to zrobić, jak przecież... Jak ja mam to zrobić? O, okej. A, no chyba, że tak. Ło, lol! Owatość. Łololowatość. Łololowatość, ło. Ojej, no. No teraz wybuchnij tu. Właśnie. Nie wiem, o co chodzi. What is this? Co to jest? Ale ja... Nie, chcę, żeby to wybuchło. Trz. Ale, aha, nie, bo to chyba będzie... Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Lecisz? Ladatnico. Okej. To chyba jest najgorszy. Chodź! Please. Bonera. Yeah! Ale nie! Proszę! Nie! Nie, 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 nie. Nie. O nie, okej, jest. Myślałem, że już się nie obudzili. Fiu. A to co to jest? A cóż to jest? Czemu wy tu... Co wy tu nie umiecie? Ten?
Kto to jest? No chodźcie tu po prostu. Gdzie wyjdziecie? No nie. No. O co tu chodzi? What? What? Chyba, że... No co to ma dać? Nie. Nie, ja tego levelu nigdy nie umiałem. Nie. Nie, ja... Serio, nie da się pominąć! Nie da się pominąć! Jezu. Nie, wiecie co? Ten odcinek jest za długi już. Ja kończę. Poza odcinkiem ja to wykonam. <laughs> Czemu? Poza odcinkiem to wykonam. Nie wiem, jak to trzeba wykonać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No ale to już jest za długi odcinek. Także ja już kończę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Chociaż żadnego nie pomijaliśmy i dobrze, dobrze. Nie, chyba żadnego. Chyba żadnego nie pomijaliśmy. To nawet dobrze. No ale to poza odcinkiem ten level tylko przejdę, jeśli mi się uda. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye.